Zagadaj do niej ziomek, co się może stać, najwyżej zacznie się śmiać myśląc, że to żart, po czym uśmiech przejdzie w obrzydzenie, gdy zda sobie sprawę, że nie żartowałeś, zostawiając cię ze zrytą psychiką i brakiem pewności siebie na resztę życia. Na co czekasz? Trzeba już zasłaniać nieskalane inteligencją lica dwójki panów w czapeczkach, którzy postanowili pobić niepełnosprawną intelektualnie osobę. Obu znaleziono w jednym mieszkaniu. Na początku nie chcieli wpuścić policji, ale jak usłyszeli, że drzwi zostaną rozjebane w drobny mak, to przeliczyli koszty i straty i otworzyli wrota. Najbardziej szkoda tego chłopaka, którego pasją było jeżdżenie tramwajem. Miejmy nadzieję, że nie porzuci swojego hobby, a w komunikacji miejskiej spotykać będzie już tylko dobrych ludzi. Kiedy masz już niebieskie włosy pod pachami i dwustu kolczyków w ryju, ale nadal dostajesz za mało atencji, wymyślona płeć chce to. Policja z Ełku, województwo warmińsko-mazurskie, ujęła dwóch mieszkańców z powiatu augustowskiego. Z nieużywanego obecnie torowiska o wartości historycznej ukradli oni szyny i inne części kolejowe wycenione na ponad sto trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Mężczyźni dokonali kradzieży, bo zostali zobowiązani do naprawienia innego torowiska, z którego ukradli szyny w ubiegłym roku. Ludzki ząb, wytrzymujący nacisk dwieście pięćdziesiąt kilogramów, ludzki ząb po zetknięciu z cukrem nie czuje się za dobrze. Kiedy się chwaliłeś, że jesteś potworem w łóżku, ale pominąłeś fakt, lub dwa. Do szkół koniecznie trzeba wprowadzić lekcje wychowania seksualnego, na których puszczano by dziecięcy płacz przez cały sześciogodzinny seans świnki Pepi. Gdy tata zabrał cię do biura i pozwolił usiąść w swoim fotelu. Julka, dlaczego nie mogę znaleźć chłopaka, przecież nie mam wysokich wymagań. Jej wymagania. Skończyłem studia i zacząłem szukać pracy. Miałem dwie opcje do wyboru, informatyk w jakiejś małej firmie albo programista w pobliskim Instytucie Badań Kosmicznych. Nie przyjęli mnie do małej firmy, bo nie mam doświadczenia, ale za to wzięli mnie do pracy przy pisaniu oprogramowania dla urządzeń kosmicznych. A może zastąpić reprezentację chłopaczkami z trzy ligowych klubów? Czy wygrają? Nie. Dostaną wpierdol, ale reprezentacja też dostanie. A dodatkowo chłopaczki włożą w grę całe serce. Będzie to najważniejsze wydarzenie w ich życiu i nie będą na meczu za karę. Kiedy Black Friday wiedzie za mocno, kilka dni temu jedna moja stara sąsiadka mówiła innemu staremu, schorowanemu sąsiadowi, żeby się spieszył umierać, bo na cmentarzu jeszcze jest miejsce obok jej S P męża. Facet się przekręcił wczoraj. Co polecacie kupić na obiad w Biedronce dla wegetarian? Karton po bananach.
Deutsche Bahn donosi, że borsuki podkopujące ziemię doprowadziły do uszkodzenia około jedenastu kilometrów nasypu na trasie kolejowej Fröndenberg-Unna, a naprawy prawdopodobnie będą bardzo kosztowne. Zajmą dużo czasu, ponieważ szkody są bardziej rozległe niż się spodziewano. W imieniu Polski Podziemnej sprzedam wannoszafę idealna do małych pomieszczeń, możliwość montażu. Uwielbiam ten styl leczenia, kiedy po prostu pijesz herbatę z cytryną i masz nadzieję, że samo przejdzie. Czy jest pani i pan za wykorzystywaniem oprogramowania szpiegowskiego do inwigilacji obywateli na polecenie ministra sprawiedliwości lub innych członków rządu bez zgody sądu? W Szwajcarii zbudowano rondo w kształcie ogromnej płyty gramofonu. Rewelacyjny zestaw. Sprawdził się w stu procentach na rybach, gdy dobrze popiłem i zasnąłem w trawie, znaleziono mnie dopiero następnego dnia. I to dopiero wtedy, gdy pies zaczął na mnie szczać i sam się zerwałem z ziemi. Dzień dobry. Na zdjęciu, które nam przysłałeś, nie ma nic oprócz lewitujących dłoni. Jesteśmy pod wrażeniem. Co za kamuflaż. Intercyza to nie tradycja, tradycją jest dziewictwo żony, posąg wnoszony przez nią do małżeństwa oraz prace domowe w tradycyjnej roli żeńskiej, a za zdradę utrata posagu przez żonę, coś jeszcze. Mała przypominajka, żebyś nie trzymał nóg podczas jazdy samochodem na desce rozdzielczej. Przyznaje się pan do morderstwa? Nie, a wie pan, jaka kara grozi za składanie fałszywych zeznań? Oczywiście. Dużo mniejsza niż za morderstwo. Dymisja Piotra Wawrzyka miała zminimalizować straty PiS wywołane aferą wizową. Tymczasem na jaw wychodzą coraz to bardziej szokujące szczegóły. Przed naszą ambasadą stały stoiska, gdzie można było kupić już podstemplowane dokumenty, powiedział anonimowy urzędnik M S Z dla Radia Z. Jakie wizy, wariacie? Matka, kiedy słyszy, że jej szesnastoletni syn na szkolnej wycieczce będzie musiał sam sobie zrobić kanapkę. Kiedy zbliżają się wybory i musisz podjąć decyzję, czy zagłosujesz na złodziei, krętaczy czy na debili. Ja w młodości nigdy nie będę jak ci starzy ludzie, którzy krytykują wszystkie pomysły młodych. Ja obecnie chodzę na Twittera, widzę posty o tym, że powinno się prowadzić obowiązek mówienia osoby pacjenckie zamiast pacjenci. Wychodzę z Twittera.
Do jednego dzwonił udawany prezydent Francji, do drugiego udawany kanclerz Niemiec, a do obu powinien zadzwonić psychiatra. Kolega zapytał, dlaczego siedzę w pracy taka wystrojona, odpowiedziałam, że po prostu nigdzie indziej nie wychodzę i rozpłakałam się, kolega też się rozpłakał. To nie jest imperialna baza, tylko Czuwaski Państwowy Teatr Opery i Baletu. Kiedy jesteś na czyimś ślubie i dobrze wiesz, że ona robi to tylko ze strachu przed samotnością, a on ze strachu, że ona go wyrzuci z mieszkania, które odziedziczyła po babci. Najważniejsze to znaleźć swoje miejsce i cel w życiu, żeby być potrzebnym. Krzysiek na przykład został siatką do ping-ponga. Kiedy wrzuciłeś chleb tostowy na spód reklamówki z zakupami i później go wyciągasz. Zanim powstały telefony, w co się ludzie gapili prowadząc samochód? Anglia, od dwóch miesięcy mam nową pracę. W pierwszy dzień każdemu przedstawiłem się nie z imienia, tylko z morda, mordo, a niektórym mordeczko. Nawet nie wiecie, jak to robi dzień, kiedy rano wchodzisz do roboty i każdy mówi good morning, mordo, good morning, mordeczko.